No, może są takie.
No mo może są.
O kurwa!
W nocy jedziemy, ludzie.
W nocy! Nie zmieniłeś pogody, ziomek!
Ale...
Dobrze, tak ma być!
Ale takie chyba jest, takie ma być.
A.
Tak ma być, no o co ci chodzi?
Widzicie tą rurę po prawo, tam gdzieś daleko?
Nie.
Kurwa, kurier! Zatrzymajcie się! Czekajcie!
Dobra, stop, zatrzymałem.
No dobra, stój, stój, flotar.
Dobra, stoimy. Stoi, okej, stoimy.
Idealny moment.
Ale flotar, weź się cofnij trochę.
No, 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 dobra. No, Manoyek, co ty robisz?
Przecież nie jadę nigdzie, no o co chodzi?
Kurwa, kurier!
Czekajcie, bądźcie
No,
No czekamy,
koleżeńscy!
czekamy!
Ty...
czekamy.
Właśnie, flotar, przytrzymaj F.
No, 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 dobra.
Ma ktoś broń?
Wszyscy F przytrzymajmy.
Kurwa, hashtag najgorzej, bo nie kurier, tylko jakiś frajer stary z poczty, kurwa, będzie się człapał po schodach godzinę.
Spokojnie stoimy na tych.
Dobrze, <laughs> szanuję.
Ej, to jest dziwne.
Zaraz będę, guys, zaraz będę.
O, dobra, ja na tej pozycji powiem, bo mnie ustawiło za Mattyniem, nie wiem dlaczego. Ale dziwna sprawa była.
Też nie wiem, Manojkiem.
Yy, nie, za Mattyniem, bo Mattyniu jest ostatni. Widzisz to?
Tak widzę.
A czemu wy tak ten, tak wibrujecie jakby?
No, ty też.
Pojawiacie się i znikacie.
No, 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 ty też u nas. Bo jesteśmy na respie, nie, nie ruszajcie się najlepiej w ogóle.
Pojawiam się i znikam. Ugryzł go. No i czasy spierdolę.
Patrzcie na te ogniste te, patrzcie na te ogniste te.
No.
Yy, obręcze.
Dobra. O kurde, tam widzicie, że będziemy musieli przez jedną skakać.
No.
To będzie fajne.
Fajne.
O kurwa.
Kocham tę grę.
A ja ciebie.
Mm.
Okej.
Flo, co ty na to?
<laughs> Nie, widzę, że Zuzia jest na poczekalni.
Dołączam się.
<laughs> Uuu.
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 Jaka jest Zuzia?
Najlepsza.
No jaka kurwa?
Matiego pewnie.
Mm.
dziesięć godzin później. Tylko w, w jaki sposób będziemy startowali?
Co on kurwa?
Na trzy, cztery.
Ale no to, to ktoś musi... No nie wiem.
Do, dobra, guys.
Jesteś już?
Tak. Free!
Ale już tak, że jesteś...
Tak, jestem.
No, ale na, na ry może.
Dobra, dobra.
Trzy, cztery.
Trzy, cztery. No na ry, debilu, nie na
O kurwa.
FooRmaN
trzy.
Dobra, dobra.
wystartował, kurwa, na dwa.
To? No, FooRmaN to jest tryhard, elo.
Bo, bo TeamSpeak ma opóźnienie, kek.
Oszust, oszust.
A.
Dobra, jadę, jadę za chłopakami.
Dokładnie.
Ale, ale puściłem na chwilę gaz.
Ma, o, ma opóźnienie. Uuu, kurde.
Uuu, jak się
Salto robimy!
Jakie pętle!
zapaliło fajnie. Ja robię salto.
O kurwesku,
Wow!
O Jezu,
Robię
zaraz jebnę w pętlę.
o Jezu, o Jezu, kurwa, jak mi wypierdoliło.
Mati? Jak ja poleciłem daleko, poleciłem.
Pomo pomocy Polsko!
Poleciłem.
Okej, jestem.
Mati poleciał w kosmos!
Wyjebało mnie na dziesięć kilometrów!
<laughs> Widziałem to.
Nie było warto
<laughs> Wow!
Jezus, wyskoczyłem.
salta.
Jakie te mapy są epickie.
Ej, chłopaki!
No.
Epickie!
Co?
Kocham te mapy.
Bo to salto nie było warto, nie było.
Ja też zrobiłem salto, ale normalnie wylądowałem.
Ja widziałem, jak Mati obok mnie tak leciał.
Bo ja wyjebałem się na drugi checkpoint.
FooRmaN, co? Jak ty spadłeś?
Kurwa!
Dobra.
Ej, bo Michaś tak daleko odjechał.
Ech, hashtag najgorzej.
Ale ja nie, nie mam pojęcia jak, przecież ja normalnie sobie jadę. Po prostu normalnie jadę. No nic więcej.
Ale
Ale bo
Ale ty
najmniej się wyjebałeś.
tutaj jest...
jesteś z pięć kilometrów przed... dziesięć sekund przed nami.
dwadzieścia dwa do Mattynia.
A my się nie wywróciliśmy ani nic, o co chodzi?
dwadzieścia trzy. Nie wiem, nie...
Ja się wyjebałem.
No ale ja nie, a on jest dziesięć sekund przede mną.
No ale powiem ci, że nie mam pojęcia dlaczego tak... No a jakie macie motocykle?
Najlepsze.
Gargoyle.
No Gargoyla, no tak samo.
Najlepsze.
No to dziwne, bar...
A ty masz zupgrade'owanego.
Dziwne.
A no tak!
Dokładnie.
Ty
<laughs>
Tryhardzie.
masz
Kurde.
Serio masz?
zupgrade'owane skille prowadzenia motoru.
No mam, mam zupgrade'owanego, w sumie może przez to.
Ej kurde, ale mi...
Serio?
No nie, nie mam nawet tego motocykla kupionego.
Ej, miniaturka taka, jak się przelatuje przez ten ogień, to to będzie coś.
No czternaście sekund! Jadę
To będzie...
Dokładnie.
najszybciej jak się da, a on cały czas przewagę ma.
I teraz każda taką samą miniaturkę.
<laughs> Ej, właśnie włączyłem, mówię, ej, sobie wez wezmę
Dajcie spokój.
A ja też sobie właśnie
Ja też sobie
taką samą.
włączyłem.
odpaliłem, halo guys.
Proszę o spokój.
<laughs>
Ja jestem tuż za Furmianem.
Ło, jaka giga pętla. To mi się podoba.
Giga pętla.
Giga pętla.
Znaczy giga ognista pętla.
Gigapento chyba.
<laughs> Nieśmieszne.
Czekajcie. dwadzieścia pięć sekund.
Nie no ja nie wiem jakim cudem ty tak przewagę robisz nade mną.
FooRmaN, co ty odjebałeś?
Wow!
Do góry przeleciałem, ale fajnie było.
Ej, nawet fajerwerki do mnie grali.
Ba...
Znaczy, co?
Grali do mnie fajerwerki na weselu.
Do mnie grali. Tak było.
Fajerwerki puszczali jak jechałem, o.
Już, już mam tytuł filmu.
<laughs> Grali to mi fajerwerki.
<laughs>
Ej, to był mój
To był twój.
Ja to wymyśliłem.
Dawaj.
tytuł filmu, dokładnie.
Ale ja to powiedziałem!
No dobra, to, to niech będzie, że to Flothara.
No i tak jak ja to wezmę.
No w sumie, ja zapomnę o tym. Jak skończymy ten odcinek, ja nie będę nawet pamiętał, co, co mówiłem, także...
O, też dla mnie grali fajerwerki.
Norma.
No.
Ej, gra...
A dla mnie nie grali fajerwerki.
Kurwa, kiedy on to powiedział? trzydzieści sekund za tym chujem jesteśmy, no to jest...
No ja nie wiem jak on to robi, ej, bo ja jadę centralnie najlepiej jak potrafię i on cały czas odrabia.
No. Kurwa on.
Znaczy cały czas nade mną nadrabia.
I ty ma.
Na pewno, jestem odpalony, po prostu. Nie no, nie, nie jest tak...
Może jest jakiś... Nie, no nie, bo to powinno być tak jak już jakieś bonusy, że ci z tyłu mają bonusy nad pierwszym.
O, nus.
No właśnie, a tutaj nie ma bonusów dla nas.
No co, mam się wywalić specjalnie, czy o co
On ma bonus.
Wypierdol się, tak.
chodzi? Tak, dobra, tak jak ty wysko... Ale jak ty, Mati, w ogóle tak wyskoczyłeś wysoko?
No, trzymałem kontrol, chciałem zrobić
Co ty wcisnąłeś?
Dokładnie.
podwójne salto.
O, fajerwerki dla mnie grały.
A to aż tak wys... Nie, no dziwne.
No tak, jak przy, trzymasz kontrol, to cię tak troszkę do tyłu.
Tak, dla mnie też dużo, ja też dużo dalej poleciałem. Ej, dymi mi motor!
Aha.
Dymi mi motor!
Dymi mi motor.
Dymimi moto.
To się nazywa.
Mi, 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 mi. To jest taki japoński motocyklista.
<laughs>
Dymimi.
I nie warto było.
Dymi mi motor.
O, fuck, albym się wyrzucił, wywalił. Przepraszam.
Rzuciłbym się.
Wyrzucił.
Ja prawie nie jadę po tej górze.
Ja...
O ty,
Halo.
A ty
Mattyniusz.
No ja też prawie spadłem, jak byłem na tej górze.
widzisz. Ja tutaj mam cały czas walkę o, trz- o trzecie miejsce.
No i tak jadę sam.
Ej, czekaj, jestem za Manoykiem.
Nie!
Ja też.
A kto jest ostatni?
No wy jesteście bardzo blisko dla mnie. Dla mnie.
Czekaj, a FooRmaN jest...
<laughs> Jezu, co ja gadam.
Elo.
Jaki FooRmaN?
Port.
Flothar, weź się zatrzymaj na jakieś piętnaście sekund.
Ej, dymi mi motor.
Ej, dymi mi motor też.
No dobra.
No mi też dymi motor. Czemu ty tak mnie wyprzedziłeś łatwo, FooRmaN?
Ej, właśnie, dlaczego ty go wyprzedziłeś tak, a ja nie?
Ja nie wiem, może ja mam popsuty motor po prostu i dlatego ja tak wolno
A może
No to weź się
jadę.
dlatego, że dymi ci motor?
zresp, F wciśnij.
No na pewno i stracę kolejne pięćdziesiąt sekund.
Fuck!
<laughs> Mati chyba nie trafił.
Ty Kurwa, najgorsza.
Co się stało?
No tam jest taka, wiesz, pętla z takim kręcącym się ten.
No, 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 przesuwającym, no, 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 wiem.
No i ja tak w ostatniej chwili przejechałem, a Matiemu już chyba nie starczyło miejsca.
Ja ścianą przejechałem, bo
No ja
Ja też
też...
trochę już też.
ścianą chciałem i mnie wyjebało na dwa kilometry.
No niestety.
A dymił ci motor?
Dymił mi motor.
Mi dalej dymi motor.
Może jak się przejeżdża,
Manly man!
No ale
bo...
Manly, manly man!
FooRmaN mnie tak wyprzedził, tak jak dziecko małe.
No bo jesteś małym dzieckiem.
No i on ma dwadzieścia pięć sekund przewagi.
Jezus powiedział! Musisz stać się dzieckiem.
Boże.
By pójść do nieba.
Co? Nie rozumiem.
Nie byłeś w kościele?
Nigdy nie był.
Dzisiaj byłem.
Nie no, chodziłem.
Ten...
Chodzi, chodzić chodziłem. Nawet powiem wam, że chodziłem z samego rana, jak niedziela to nie wiem. O ósmej, o siódmej, coś takiego.
A nie, to ja na jedenastą chodziłem w niedzielę.
Ja też na jedenastą.
Ale na, u mnie na jedenastą trzydzieści były msze, msze dla dzieci. Nie wiem, czy u was też tak było.
Na jedenastą trzydzieści? U mnie na jedenastą była taka młodzieniowa.
Było coś takiego jak msze dla dzieci?
No, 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 że, no właśnie tam dużo
Znaczy no...
A może i to też coś takiego było, bo w sumie
dzieciaków. No.
To nie było tak w sumie ten, ale no właśnie, dużo dzieci przychodziło, więc u nas często z przodu.
było dużo dzieci. I, i dzieci stały zawsze na, na samym początku.
No, no, i na środku u mnie stali tego kościoła.
No i ksiądz na przykład czasem na gitarze grał i coś tam.
Jezus powiedział!
Ksiądz wyjmował wtedy bitą śmietanę, tak na kolanko. I...
Weź nie.
I na kremówki zapraszam.
Nie.
A po, pił... A po piłce nożnej chodziliśmy na, kre...
Flothar ma złe wspomnienia.
na kremówki.
Nie, tylko nie, nie przypominaj mi. Proszę.
<laughs>
Dobra.
Księdzu Jerzy, nie, nie to!
Jerzy.
Tam, tam robię kupę!
Nie, bo to zmierza w dziwną stronę. O, fuck.
Kulturalny odcinek.
No.
Księdzu Jerzy.
Księdzu Jerzy.
Jezu, Jerzy.
Księże Jerzy.
Ja nigdy nie wiem, jak się odmienia słowo ksiądz.
Kręgle! A to będziemy musieli rozbijać kręgle, czy po prostu to jest taka śmieszna nazwa?
Eee, musimy wyjść y, z samochodu i zacząć grać w kręgu.
Głową!
Aha, dobra. Okej, Alt F cztery. He!
<laughs>
Śmieszne. Woo, boost!
No znowu mi się nie udało. No wy już potraficie, ja
Elo!
To jest...
nie potrafię dalej.
O kurwa!
O, tu jest to spowolnienie. No, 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 to jest...
No a to jest to co, no, no, no.
No, no, no.
Jazda, wow!
Wow!
<laughs> Wszyscy, no, no, no. Chłopaki, to co? Salto, salto do tyłu, proszę.
Dobra.
Nie, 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 nie!
Zru salto do tyłu!
Backflip, tak.
Salto!
Salto!
Bez salta!
Nie robi.
Wykręciłem, wykręciłem!
Jakie dziecko, no spokojnie wykręciłeś.
Wow, ma, a Mati mnie przejechał.
No kurwa, bo zrobiłem salto.
No i Flothar ostatni jest przez to, bo nie zrobił.
Kringle! O kurwa, nie trafiłem.
Kurde! Ej, fajne to jest.
Nie
Wow.
Halo! O nie, walnąłem w kręgla!
trafiłem.
<laughs> W kręgla.
Kryngiel.
Dostajesz punkciki R P.
Ej, chłopaki, mam kręgla na czole.
dwadzieścia R P ków mi na Lola przelali od razu po tym.
Ej, ja nic nie widzę!
Jakie roz... No nie! Kurwa. <coughs> Dobra, spoko.
Mano!
Mano, jak mogłeś
Jezu!
Chcia chciałeś mnie zepchać.
to zrobić?
Chciałeś mnie zepchać.
Mano, uważaj!
No nie!
Mano, uważaj, wjebał mnie.
O nie, wy, wyjebka, wyjebka, wyjebka!
I wyjebka na mych schodach.
Uderzyłem w jakieś zielone gówno, jak tam jechałem.
W Manojka.
Nie wiem, jak to jest możliwe.
Mano, <laughs> to ja też uderzyłem w zielone gówno Manojka.
O Jezu, FooRmaN.
Ej!
Ma popchnąłem cię, Mati, pomogłem.
No, patrzcie, ci się napierdalają tutaj.
Nie obrażaj.
No nie, Mati!
Zwierzęta!
Jaki śmieć!
No i co się stało?
To było śmieciowe, Mati, co zrobiłeś.
Wow!
Ale ja jechałem, ziomek.
Wow.
Ja jechałem, ziomek!
Nieważne, to było śmieciowe. Ej, poczekajcie na mnie.
Dobra, salto, chłopaki!
Woohoo! O!
No i co, i teraz już was nigdy nie dogonię.
O nie!
Nigdy.
To jest takie smutne.
Chłopaki!
<laughs> Flotharo!
No, kurwa!
A co się stało?
Nie, nie rób tego!
Śmiecie!
O, masz farta, gnoju najgorszy.
Flothar śmieciu.
Czemu mnie
Elo, udało mi się.
<laughs> Nie wiem w sumie.
wyzywasz? W sumie ja przed chwilą was wyzwałem.
Popularne takie, więc...
Kurde, niemiło.
Popularne, a co to jest wódka popularna, czy co jest popularne?
Popularne. Nie, papierosy
A,
Ej, mam dużą
popularne.
tak?
prędkość nawet.
No.
Naprawdę?
Były przynajmniej.
I słyszałem jakieś syreny przed chwilą, nie wiem czy...
No bo je, tam są.
Jadą po ciebie, bagiety!
Bagiety po ciebie jadą.
<laughs> Nie, tylko nie to o.
Zbliżam się do... O jest, dobrze, dzięki chłopaki.
Wiedziałem, kurwa, ty... Jaki to jest kiep, kurwa, najgorszy. No i nawet
I za to lubię.
O Boże.
flotar nas wyprzedził,
Za to to
No
FooRmaN.
lubię.
nie!
Patrzcie, ostatni mogą być pierwszymi, no.
To jest... Spokojnie, zaraz cię przegonimy.
No to... Kto jest ostatni teraz?
No, na pewno.
FooRmaN.
No to FooRmaN będzie pierwszy.
Chuj do szczania, niewiarygodne.
Co się
Bęc.
Niewiarygodne.
stało? Wow, boost!
Nie, nie dokręciłem.
Uwaga, przyspieszenie! Dobra.
Dobra, robię backflipa.
A ja nie robię żadnego
Może nawet podwójnego.
Rób backflipa, kurwa.
Nie no, zrobiłem, dobra, spoko.
No, zrobiłem.
Ale ten mnie teraz wyprzedzi, bo straciłem dużo prędkości.
No i każdy straci tutaj dużo prędkości. Gdzie jest Mati?
Ej, kto tak jedzie za mną zaraz?
Yy, a ty jesteś pierwszy?
Backflip, nie wiem czy wykręcę, bo nic nie widzę.
No to ja.
Flot chuj jedzie.
O kurde, jesteśmy blisko.
O kurwa, ale wykręci wykręciłem.
Wyzywają mnie cały czas.
Tu będzie spowolnienie.
I spowolnienie.
Ja widzę was tam na horyzoncie, guys, troszkę dalej jesteście, ale...
Fajne jest to auto, tak trochę Lancia Stratos przypomina.
Do, dokładnie.
Dokładnie, dokładnie, ja też.
No, o tym samym pomyślałem też.
I backflip z przytupem podwójnym.
Ja teraz nie zrobiłem.
No róbcie backflipy, cipy.
No ja zawsze robiłem, teraz nie robiłem, bo mam za dużą przewagę.
No ja też robiłem.
Nie, ty flotar nie robiłeś w życiu.
No!
Ty żadnego ani razu nie zrobiłeś, więc ty się nie odzywaj.
Zamknij tam mordę i weź te kręgle, coś tam.
Ja nie wiem, co ty pokazujesz swoim widzom na tych
Właśnie,
<laughs> Co ty sobą
filmikach.
nic sobą nie reprezentujesz.
reprezentujesz?
O kurwa!
O Boże.
Ale się, jak, jak to montowałem ten fi filmik, to tak się śmiałem, kurde.
Jebnąłem w jebniętego tosta. Znaczy tosta, kręgla.
Ja też.
No, ja tak, ja zawsze mam tak przy G T A, dlatego lubię to montować.
Elo!
Tu są opony takie fajne, patrzcie.
Ale się wtedy mano stiltował.
Wow, to są opony takie fajne.
Jezu, nie widziałem tego zielonego gówna i prawie w to wyjebałem.
No, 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 a ja w poprzednim okrążeniu uderzyłem w to.
Ile jest okrążeń? Dwa oczywiście.
Yy, no,
Tak.
To jest.
pewnie domyślnie dwa.
Muszę to wygrać, muszę w końcu coś wygrać.
Ale was dogoniłem, guys.
Tak?
Nie, nie, nie.
Spokojnie, spokojnie!
Ej, za Matim o sekunda, kurde.
Ale... Mati zgrindował.
Kurwa, myślałem, że się wypierdolę, już chciałem krzyczeć, naprawdę głośne rzeczy.
Ja to tutaj zielone. O Jezu, jak blisko było tego zielonego, widzieliście ludzie?
Nie.
Nie.
Jezu, ja też miałem blisko.
<laughs> Nie widział.
Tak zahaczyłem o milimetry po prostu. Dobra, tutaj robię backflipa.
O chuj cię, kurwa, naprawdę.
Jak to się stało?
A może nie.
Ej, FooRmaN, jak to się stało, że mnie wyprzedziłeś?
O Jezu, FooRmaN, co ty robisz?
Dzwoń...
Dałem się rudemu.
Dzwonię do
Czemu ty tak szybko
Nie no,
papieża, ja
jedziesz?
serio?
pierdolę.
On do mnie podjechał w sekundę nagle, był pięć sekund.
No.
I teraz we mnie się wrąbie, znam go.
<laughs>
Kurwa, no jaki to jest...
Ej, FooRmaN, mógłbyś opowiedzieć o swoim sekrecie?
Nie dam się, nie dam się, nie dam się, nie dam się. O, jak ty to zrobiłeś?
No.
Tun, tu, wjechałem w wasz tunel, ziomeczki.
Ale no nie aż tak.
Nie, bo on był w chuj rozpędzony za mną, wjebał się we mnie, ja walnąłem w zielone gówno. I potem już było...
Jest nadzieja we front flipie.
Koniec.
Ej nie, front flip jest zrąbany.
Jazda!
Róbcie front flip.
O nie, sprzy... No nie,
Front flip!
Jezu, nie polecam front flipa.
Ja robię.
No nie, jestem na samym końcu, jestem ostatni.
Ostatni będą pierwszymi!
Front flip!
To... I mówiłem, że FooRmaN wygra.
Jest! Dobra.
Mówiłem! Przepowiednia się spełniła.
Manoyek!
Front flip! O nie! Front flip jest zjebany!
Ja zrobiłem front flipa.
A ja